Cześć, siemaneczko moi drodzy, z tej strony Nikoś w kolejnym odcinku, czwartym z Hoty trzeciej, Horn of the Abyss Heroes trzy Might and Magic. Słuchajcie, scenariuszek tym razem i zagram jeszcze, stwierdziłem, dwa zamki, które najbardziej lubię, które najbardziej mnie interesują, czyli będą to Wrota Żywiołów i Nekropolia. Najlep- najbardziej zawsze lubiłem grać tymi dwoma zamkami. Oprócz tych, co pokazałem na tą chwilę. Szczególnie mówiąc o trójce, nie wspominając o piątej części. Może kiedyś nagram coś z piątej, zobaczymy, ale tam już jest naprawdę też dużo do robienia. A zatem biorę się. Szybka mapa. Random map, S K domyślny. jeden na jeden. sto trzydzieści, wiadomo jak ostatnio. Dość, dość lekko. Dość, dość ciężko mnie pokonać, jak widać. Słuchajcie, i biorę sobie... Właśnie, co by dzisiaj wziąć? Czy Wrota, czy Nekropolię? A, wezmę sobie Nekropolię. Nekropolię. Co za bohatera? Pod zombiaki. Jakiś. Ten pod zombiaki. Hejsta ma, przyspieszenie. Nie no, nekromancja to... Mistycyzm. Animator. Yy, wezmę sobie Tanta. Słuchajcie, Tant będzie w porządku. Fajna nekromancja, księgi. No, jako nekromancjera to wezmę sobie Sandro. Jeszcze jest. No, tu talent magiczny, ale slow na początek. Nie no. Tu te wskrzeszanie. Bardziej. Animacja. Animator. Dobra. Złotko i let's go. Szybka mapka dzisiaj. Benz, wjeżdżam. Od razu sobie zrekrutuję. O, Nagasza. Dokładnie tak. Teraz polecę szybko w Tomb of Souls. Może być w sumie. Czemu by nie? Pyk, pyk, pyk. Będzie wskrzeszanko już jakieś. Jakieś tam podstawowe. Ja tu sobie wszystko oddam mu. A, bardziej wolę zrobić rudę rtęci. To czy to? Na razie piaski, z racji, że pierwszy dzień, ale...
Ale już w, tutaj w gotowości. Dobra, jeszcze jednego bohatera. Wezmę ją. O, o kurde. Słuchajcie, w ogóle miałem materiał z Inferno dla was w zamku, dla was jeszcze sobie nagrywałem, ale cztery, czterogodzinny prawie wyszedł, bo na średniej mapie z dwoma graczami i wyszło mi prawie cztery godziny. Stwierdziłem, że i tak nikt tego nie będzie oglądał, więc już to usunąłem. Czy ciekawy materiał? Dla kogoś, kto ma mnóstwo czasu w życiu na pewno, ale, ale obstawiam, że nikt z was nie ma, także stwierdziłem, że będę krótsze po prostu robił materiały. Jedna mała mapka na godzinkę, czy, czy niecałą godzinkę, to myślę, że wystarczy przez głowę. Dobra. Town Hall, pyk. Town Hall. Tu tantem będę robił. Będę to robił tantem. Oczywiście, że tak. Dobra, to healuję. Za piętnaście już będę mógł go użyć. No spoko, dawaj. Dawaj tą rusałką. Zombiakami. No chodź, chodź, chodź. Okej. Dobra, duszki. Bum. <laughs> Ale oberwały. jedenaście szkieletów. Szkieleta przywraca. Jadę dalej. Dobra, tutaj zamek od razu. Bang, bang. Stwierdziłem, że Inferno, no Inferno, no co, diabły tam są, tak i tak dalej. Ale słuchajcie, Inferno to jest takie miasto, którym ja zagrałem tak naprawdę dla picu, bo ja bym normalnie nie grał tym miastem, to jest bardzo słabe, bardzo słabe miasto. Słaby zamek, jedynie pod Magogi można tam grać. Pod Magogi można grać, ale, ale to jedyne, pod co można grać tam, pod Magogi. Żeby tam coś robić, breakować na początek. Także no. Dobra, tutaj no, nie, nie ma nic ciekawego z bohaterów na czwartego ewentualnie, więc nawet nie ma co. Jakieś tam talenty czy coś, cokolwiek by mieli. Dobra, no nagaszem bym tutaj pocisnął. Dobra, on tutaj. Tu go wyminie, ten to zbierze. Dobra. Pyk, pyk. Tu sobie zajmij już. Tutaj o... Dobra, gdzieś... Gdzieś tu to może być, ale na razie nie będę szukał grala, bo to bez sensu. Tutaj koła wojny ważna, przydatna będzie.
Szczególnie potem za tysiąc złota. To tantem. Tantem tu byłem. Bardzo dobrze zrobiłem. Dobra, tu cyk, tu cyk, goldzik. Tutaj jeszcze. A tu town hall, ta, ta, tawerna. Tutaj co? Co tu można, co tu można? Nie no, wampiry. Chociaż dobra, niech będzie na razie. Nie no, wojsko, wojsko. I co? Będę się wygłupiał z Kapitolem na razie. To nie ma takiego znaczenia. Dobra, wampiry. Ona zgarnie te wampiry. No spokojnie. Dobra, atak. Pyk, pyk. Tu będą już zgarniać zaraz. Z powrotem sobie. No, tutaj, tutaj. Elegancko. Dobra. No właśnie, co ja bym mógł tu teraz kupić? Szkieleton transformator. Other players. Nie, dobra, to niepotrzebne na razie będzie. Cytadela, marketplace póki co. No i wiadomo, tych wampirów jeszcze sobie zrobię. W czasie. Za cza-, zawczasu. Dobra. Szybko pyk, pyk, pyk. Tutaj. Będzie można z boku przejść, czy nie? Ciekawie. Będzie można. Słabi są. Dobrze, dobrze. Dojazd na... Dojazd na drugim tygodniu? Nie będzie głupi. Ale co tu trzeba spełnić, żeby... Właśnie, słuchajcie, co tu, kurwa, zaś mi się mylą te wszystkie budynki nasrane od cholery. Jest tu tych budynków, jeszcze tutaj... Tutaj postaci, to wiadomo, dobra. Doleą, Lost. Lisze. Mage Guild. No lisze na wagę złota. Będą. Tu już mógłbym Town Halla pierdyknąć przecież. No właśnie, no to sobie walnę. Czemu by nie?
Basic Armored, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, słuchajcie. Oni co prawda strzelają, ale duszki zrobią. Szkielety to tam... Ja sam mogę je przywrócić, nie? Ja sobie jeszcze pod koniec przywrócę te szkielety. Także na spokojnie. Nekromancji będę miał. Bęk, ale dostał, ale dostał. Dawaj go. Aha. Go nie ma, już go nie ma. Dobra, tu już szkoda, szkoda ruchu na zombiaki. Bang, bang. Dobra, już walić te szkielety. Jeden szkielet z powrotem. Tylko. Ale, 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 ale. To ja mogę tutaj budować. Mogę zbudować liszę. To by mi się opłaciło. Blacksmitha. Dobra, to potem. Chociaż. Też właśnie, ale nie, no na razie to liszę, na razie liszę i... I przetransportować by je trze- trzeba było teraz. Za bardzo jest czym. Chyba że tym bohaterem tutaj jakiegoś chaina pierdolna. Dobra, niech będzie, spróbuję. Przynajmniej. City Hall, City Hall. Dobra, polecimy tu tak samo w dwójkę. Tego miałbym nie polecieć w dwa. Uff, no właśnie. Biorę, biorę. To teraz to, teraz to będzie od cholery. Już mam do szóstego poziomu zrobione. To nie ma źle. Będzie przyrost jak cholera, słuchajcie. Zaawansowany mistycyzm. No dobra. Byle żeby mi nie wbił w mojego ziomka, nie? Bo to też nie będzie zbyt fajne. W sumie to się trochę sam wkopałem teraz. Jest, o, tu jest market, bo dziwnie ten market wygląda, także nawet nie wiem, co to jest, tak trochę patrząc na to. Dobra, tu pyk, pyk, tu mam dużo tego. Cyk, cyk.
Tak, tak. I weź mu... Weź mu tu daj coś fajnego. Tu dwóch tych rycerzy, trzy lisze. No to co mogę dać w tym momencie. Akurat, akurat, słuchajcie. Tak. I tak, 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 tak. Moi drodzy. Dobra, i tak już nic nie zrobię, nie mam hajsu. Teraz co bym mógł zrobić? Nie no, bez sensu. Zupełnie od razu atak przeprowadzam. Eee, tak będzie najlepiej. Tutaj. Wymianka tutaj, przemianka. Nie, nie wymianka, tylko rozdawajka tutaj. Jednostek przede wszystkim. Do tanta. Rozdawanie. Na żądanie. Fort ogrów. No właśnie. Te ogry może, albo te roki bym prędzej. Nawet te roki bym zrobił tak teraz. Tylko że za co ja bym je wymienił? Może za szkielety właśnie? Tak mam armię nieumarłych. Dobra, zrobię te roki. Wiecie, zrobię roki. Tutaj sobie troszkę wymienię. Surowca. One są drogie. Właśnie, drogo, drogo. Ile to kosztuje? siedemset. A, no to do zrobienia. Dobra. Na spokojnie, nawet o jeden za dużo. Tak, i tak wymiana. No tak, tak. Szczególnie, że tu będzie. A, coś tam ma. Ale nie na tyle, żeby coś zrobić, słuchajcie, no. Tutaj cyk. Pyk, zaraz mu tam na górze pozajmuję.
Co on może zrobić, no? Tym nic nie zrobi. Jeszcze mam haste'a. Zajebiście. Byle żeby on nie miał kań cytadeli, bo cytadela już coś będzie... Już coś będzie mu dawała. Tutaj włócznika. Duszki. Pyk. Armia do przodu. Dobra, wejcik, bo to... Zombie nie ma co. On ma tu laki, widzę, ładne morale. On to mu nie pomoże. Dawaj rokami go tu. No i tu roki będą biły. Jak, jak się należy. Dawaj go tu tym rycerzem. On jest bardzo mocny. sto dwadzieścia helta. Pogrom. Go bym oszczędził. Go bym oszczędził tego wampira. Uderzyłbym tutaj w niego. Oj, co ty. Co ty, gościu. Dawaj go, dawaj go. Dobrze. Jednego duszka zbił, szkoda duszka. No ale nieważne, no i tak ładnie. Trochę tu ich ma, trochę ma tych gryfów znowu. Ale powinienem sobie z nim dać radę. Znaczy on i tak już nie ma w ogóle szans tutaj, szybki dojazd mu zrobiłem. To perfekcyjny szybki dojazd. Teraz co bym zrobił? Szczerze, to co bym zrobił? Zupełnie. Wszystko bym po prostu oddał, to cholerstwo. I dojazd w drugim tygodniu po prostu. Na pełnej tym co mam. Te smoki tutaj. Gdzie są te kurwa smoki? Kościane smoki właśnie. One są mega, mega słabe. Jedynie te smoki duchy, one są w miarę już, w miarę w porządku. Tam chyba dwieście mają H P, więc nie jest to tragedia. Ale sto pięćdziesiąt na siódmym poziomie życia to jest chyba najgorsza statystyka życia na siódmy poziom. I, i tragiczne obrażenia, tragiczna defensywa. Ogólnie to to jest tak, żeby tylko przyjmował obrażenia na, na tankowanie chyba gate'a. No nie wiem po co w ogóle jest kościelny smok, powiem wam, w Nekropolii. Dla mnie jest on useless, bezużyteczny. Dlatego, dlatego właśnie nawet go nie, nie robię. To tak samo jak w przystani ostatnio nie robiłem tych, tych węży wodnych, bo to nie ma co, słuchajcie. Nie ma co ich robić. Jeżeli mogę wygrać tą armią, którą mam, no to po co? A one zresztą nie są jakieś super wybitne.
Jedynie mają tam z przystani, to mają umiejętność. No ale tu te kościane smoki to jest dramat. To, to jest dramat, wam powiem. Także to nawet nie ma co brać ich pod uwagę. Tutaj full armię robię po prostu w tym momencie. Full armia. I tu jeszcze tych będę robił. No dobra, zrobię ich. Nie ma problemu. Mogę ich zrobić. Co ja mam? Magic Arrow. Niech będzie. A, niech będzie Magic Arrow. I tak już, i tak. To już nie ma znaczenia większego. Oni są tak kurwa wolni, że to większego znaczenia naprawdę nie ma. Teraz w tego. Tutaj dawaj, tutaj. <laughs> Ale się dał nabrać. O Boże, ale oni się dają nabrać, naprawdę. To jest dramat, wam powiem, z nimi. Mega łatwi są. No ja wiadomo, że chcę ich tutaj zbrejkować rycerzem. Tak zagram to tak. To już nie ma znaczenia. Oj, morale! O nie. <laughs> Ale nie zaatakował. No spoko. Dobra. Stone skin. Stone skin. Ładuj w niego. Boom. Nic nie zleciało praktycznie. Dawaj go. Dobrze, dobrze, ładnie, ładnie. Pięknie, pięknie. Dobrze, no nie, morale i zbije mi. A ja nie zbił. Co za głupek. Krasnal głupi, no. O, tutaj mogę sobie przywrócić zdrowie, to przywrócę. Tu mam bardzo dużo, to się w ogóle nie opłaca. Dobij go. Nie opłaci. Mam bardzo dużo dobitka. Dobra. Breakowane, co zbreakować, słuchajcie. Teraz wszystko do mnie. Sześć lisz. Wszystko na pełnym power stacku. Teraz będzie można wjeżdżać, słuchajcie. Teraz to już nie ma nawet w ogóle Kurwa, poważnie. Brawo, brawo. Ale Maroki też i ma tych gryfów sporo. I dobrze, że zostawiłem. Ile gryfy mają? O, na jednego gryfa będzie, idealnie. Boom. A jednak, jednak pięć H P, czyli coś nie siadło. No trudno, trudno. Tak, głupi jesteś, że ja ci oddam, myślisz? Nie bądź naiwny, ziomek. Nie bądź naiwny. Frost Ring. czterdzieści pięć. Niby mógłbym to rzucić. Bo w jakie dwie jednostki ja bym to rzucił? W tych bym to rzucił, w tych bym to rzucił. W te jednostki mógłbym to rzucić. Czy mi się to opłaca? A, opłaca mi się bardziej rzucić slowa. Nagrywki. I to zrobię. Roki to tam. Tutaj, niech staną. Hmm, w roki rzucić, czy w co rzucić? A niech będzie w tych tutaj. Bum, dwóch na raz. <laughs> Idealnie. O to chodzi. Liszki tutaj pobronić. Przesunę tutaj sobie. No dobra, zombiakami naprzód już mogę wyjść. One mogą być tank tankowne, bardzo fajne. Leci, leci już do przodu. I teraz Forest Link to by się przydało teraz. Dobra, walę to. Boom. Dobre. Dobre to było. Boom, w gryfy teraz. Jeszcze pioruna dostał. Super. Dobra, dobitka. A, prawie, prawie zszedł. Dobrze, dobrze. Dawaj gnoja. Tutaj. Boom. Dobra, tu nie, tu nie za bardzo. Tu w niego bij. On, no. On tu będzie. Trochę będzie zbierał, zbijał. Duszki do przodu. Tutaj szkieletki. Bum. Ładny wjazd.
Tu, ciach. Bardzo ładnie. I teraz przydałoby się pierdolnąć stone. Ten ma slowa znowu. No to już na, na kogokolwiek innego mi się nie opłaca. Frostringa niby jeszcze mam, ale ich dwóch tutaj rzucać Frostringa to takie trochę już bez sensu. Stone Skina bym mu dał, bo ci czarni rycerze, oni są naprawdę mocni i tylko trochę draśnięty. Dobra, wlatuj w niego, w te gryfy. BOOM! Sześć gryfów ściętych jednym uderzeniem. Niesamowita siła czarnych rycerzy, moi drodzy. To są czarni rycerze. To jest, to jest siła napędowa nekropolii, to przyznam. Dobra, uderz tutaj, bo i tak nie wa- walić tam. O, pięknie siadło. Pięknie siadło w tym momencie. Tutaj ciach. Bez szans jesteście, bez szans. Jeszcze wampiry power stack, niesamowity power stack wampirków. Tutaj pokąszą w gryfy. Pięknie. Och, tak, szybki dojazd, moi drodzy. Bum. Dobra, wal. Tutaj już bez znaczenia. Ciach i dobitka czarnymi rycerzami. Ostatnie cięcie. Dobra, zaawansowane, cyk. I jeszcze, to nie koniec, bo jeszcze mój przeciwnik stawić może opór jakiś. Zobaczymy. Jeszcze ma jednego tu chyba. Dokładnie. O, czy tu ja bym mógł... Nie, no na twierdzę bym mógł, żeby sobie zająć jego... O, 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 o. Tutaj. I tutaj. Dobra, oblężenie. Byk. Tutaj. Byk. <laughs> Pyk miało być, a nie byk. Ale może być i byk, słuchajcie. Byk, byczek. Tutaj. Nie ma problemu. Nie mam problemów do byczków. Absolutnie. Byczki są fajne w Cytadeli. A propos. Oczywiście mam na myśli Gorgonę, jak ktoś by się zastanawiał. To ma znaczenie, co ja teraz rzucę. Jakbym rzucił Frostringa w sumie. Na popis. Tutaj. <laughs> Siadło, dobra. Dawaj jeszcze tego i ile siądzie, ciekawe. Dużo pewnie siądzie. Ile? Sześć. A to. Dobra, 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 dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, gościu. Wyłaź z tej nory. Wyłaź z tej nory, bo nie masz nic, nie możesz nic innego zrobić. Dobra, dobij go. Pyk. I zrobione. Ekspert nekromancji. Dziękuję wam, moi drodzy. Takie szybkie tutaj cięcia lubię na Czarnym Rycerzu. Jeśli się wam podobało, tak jak zwykle, like, subskrypcja, nic was to nie kosztuje, a mnie to motywuje do kolejnych odcinków robienia. I żeby jeszcze lepsze były oczywiście te odcinki, cały czas je ulepszać. To by było na tyle. Trzymajcie się, słuchajcie, do następnego. Widzimy się już za niedługo, naprawdę za niedługo, bo postanowię zaraz nagrać znowu kolejny odcinek, to wam mogę zdradzić, z Wrót Żywiołów, dokładnie też na domyślnym, mała mapa, żeby wam szybko pokazać ten zameczek, bo ten zameczek jeszcze e, mnie akurat bardzo interesuje w tej grze i lubię nim grać. For, e, fu, fortesy. Fabryki nie będzie, słuchajcie, jeżeli chodzi o fabrykę, ja nie czuję tego miasta, nie widziało mi się, żeby grać tym miastem. Jak miałem te miasto, a chyba na jednym nagraniu zdobyłem, z tego co pamiętam, na jednym odcinku będzie widoczne, jak coś, nie coś na fabryce tam robię, to jedynie bank postawiłem, pamiętam, na, na, na fabryce. Yy, tylko bank uważam jest na niej użyteczny, że jak ją zdobędę, to zawsze robię bank i z, z tego banku korzystam, a tak to fabryka jest bezużytecznym miastem i kompletnie bym nigdy na poważnie tym miastem nawet nie grał. Ewentualnie przystanią, a z przystani jest pierwszy odcinek z Hoty, więc zapraszam serdecznie. Dam odnośnik y, teraz, możliwe. Więc to by było na tyle. Jeszcze jeden zamek, słuchajcie, wrzucę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!